Cześć wszystkim, tu Winda P C D, przejedziemy się windami Otis na stacji kolejowej Kraków Grzegórzki. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od windy na peron pierwszy.
Floor zero. Poziom zero. Doors closing. Drzwi zamykają się.
Jedziemy sobie na dwójeczkę. Tutaj dane, dobra.
Doors opening. Drzwi otwierają się. Second floor. Piętro drugie. Doors closing. Drzwi zamykają się.
I co ciekawe, te Otisy są dwustronne, a z drugiej strony nic nie ma.
Doors opening. Drzwi otwierają się. Floor zero.
Dobra, jedziemy na dwójeczkę.
Poziom zero.
I tam wstrzymujemy nagranie.
Doors closing.
Idziemy do drugiej windy.
Drzwi zamykają się.
Tutaj mamy panel, tak wygląda.
Doors opening. Drzwi otwierają się.
Dobra, wysiadamy.
Second floor. Piętro drugie. Doors closing. Drzwi zamykają się.
Dobra, idziemy do drugiej windy teraz. A tutaj mamy windę na peron drugi. Otis. Widać, że bardzo nowoczesny. Jedzie już. Ta winda chyba obsługuje trzy piętra. Mhm. Tak, trzy.
Drzwi otwierają się. Floor zero. Poziom zero.
O.
Doors closing. Drzwi zamykają się.
Jest to winda na peron drugi. Na peron pierwszy, pierwszy już jechaliśmy.
Duża winda. O, oświetlenie.
Doors opening. Drzwi otwierają się. Second floor. Piętro drugie.
Tutaj dane dwa tysiące dwudziesty trzeci, dobra.
Doors closing. Drzwi zamykają się.
Jedziemy. Ale ładna animacja była. Zero.
Doors opening. Drzwi otwierają się. Floor zero. Poziom zero.
Czekamy, aż się winda zamknie.
Doors closing. Drzwi zamykają się.